Cześć.
Cześć!
Z tej strony ekipa przy planszy.
W gospodzie.
Ekipa w gospodzie.
Dziś w gospodzie.
Ale dzisiaj szybko.
Nie, bo ja to jestem sprawny gość.
Kurde no.
Mamy dla Was najnowszą grę od wydawnictwa Fox Games. Bardzo dziękujemy za egzemplarz. Jest to gra Baśniowa Gospoda i będziemy rzeczywiście wysyłać baśniowych bohaterów do tytułowej gospody.
Tak, gra przeznaczona jest dla dwóch graczy od 8 roku życia na 15-20 minut.
Prościej niż można.
Więc rzeczywiście nie jest to tytuł długi, ale też zaraz zobaczycie, że rzeczywiście tak jest, bo gra się w niego bardzo sprytnie.
Mhm.
Powiem Wam szczerze, muszę wspomnieć, połączenie dość nietypowe, bo jest to gra CMON i Fox Games. To takie połączenie dosyć nietypowe, bo bardziej bym powiedział, że to będzie portal. Wiecie, zresztą ten magiczny tytuł trochę nie kojarzy mi się ani z Ankh, ani z Zombicide'em, więc też, że taki tytuł jest w ofercie tego oryginalnego wydawcy.
Jak powiedziałeś o połączeniu, to mi się w ogóle skojarzyło coś innego.
Co chciałeś powiedzieć?
Że baśniowy bohater idzie do gospody.
Ja pierdzielę, nie.
Że Pinokio idzie.
Nie, dobra, ja aż teraz powiedzieć, dobra, lećmy do omówienia tej gry.
<laughs> Chodźcie z nami. Okej, tak naprawdę nie ma tu zbyt wielu komponentów. Mamy przede wszystkim naszą tytułową gospodę, która jest sporym drewnianym.
Ja pierdzielę, ale żeś powiedział.
Która jest sporym, no bo ona wygląda jak z drewna, która jest sporym plastikowym kawałkiem, nie wiem jak to nazwać,
No. Wygląda jak witraż trochę.
kratki takiej. Ma wiele tutaj różnych okienek oczywiście, gdzie będą nasi odwiedzający gospodę zaglądać przez te okienka, ale mamy też różne pola, które są jakby wyjaśnione w instrukcji na takiej małej planszetce, co to w ogóle jest. My teraz przestawimy trochę tę planszetkę w tę stronę, abyście widzieli w ogóle, o co chodzi, bo oczywiście w grze powinniśmy siedzieć naprzeciwko siebie, aby zagrywać sobie żetony członków gospody. Jak ja będę wrzucał sobie takiego bohatera tą stroną, to zobaczę ją w swoją stronę, a Piotrek zobaczy go takiego wyszerzonego. No i teraz tak. W grze mamy łącznie 8 bohaterów. Musimy na początku wybrać 5 losowo. I mamy tutaj teraz czerwonego kapturka, wilka złego, szczurołapa i szczury, małą świnkę, Jasia i magiczną fasolę. Poza tym mamy jeszcze księżniczkę, złą królową i Pinokia. I musimy do woreczka wrzucić żetony tych wybranych bohaterów. Natomiast w przypadku szczurołapa mamy 4 szczury, które leżą na jego planszetce. W przypadku Jasia mamy również 4 żetony fasoli. To mamy jeszcze monety, bo tak naprawdę wygrywa gracz, który zdobędzie ich najwięcej. No i mamy sobie taką planszetkę, na której będą wykładane kolejne żetony bohaterów. No i żebyśmy mogli je zgarnąć, będziemy płacili odpowiedni koszt. No i powiedzmy, że Piotr jest pierwszym graczem, więc zgodnie z instrukcją bierze Jedną monetę, ja jako drugi gracz biorę monety dwie. No i o co chodzi? No ja tak trochę się obrócę, przepraszam, żebym widział, o co chodzi.
Wezmę sobie tego szczurołapa.
No i teraz właśnie na każdej karcie bohatera jest informacja, co w ogóle robimy. Czyli tak, Piotrek wrzuca jakby w moją stronę, to jest powiedzmy moja strona, więc dlatego widzicie...
Tak. Dostaję monetkę po wyrzucenie szczurołapa w momencie ustawienia i biorę żeton szczura i umieszczam go w innym rzędzie, nie tam, gdzie szczurołap. To ustawię sobie go tu. Oj, oj, oj.
Tak, dokładnie.
No, to tak fajnie działa, to wrzucanie jest super.
Przesuwamy zatem znaczniki w dół, dokładamy tutaj kolejny oczywiście losowo. O, znowu Jaś. No i tu oczywiście właśnie jest informacja, tak, że dwa, które są na samym dole, bierzemy je za darmo, te, które są wyżej, musimy zapłacić jedną monetę bądź dwie monety i tak dalej. Dodatkowo właśnie są konkretne pola. Ja bym na przykład teraz mógł sobie takie pole zgarnąć, więc może tak, też sobie wezmę szczurołapa i ja w takim razie wrzucam w tę stronę. Czyli kładę sobie tutaj szczurołapa, on spadł na dół i oczywiście biorę również szczura w inne pole, położę go tutaj. Teraz, w związku z tym, że mój szczurołap jest na tym polu z gwiazdką, gwiazdka oznacza, możesz wydać monetę, by natychmiast rozegrać kolejną turę. Użyj specjalnej zdolności postaci przed jej rozegraniem. No i teraz tak, czy ja tego chcę? Chcę. Odrzucam w takim razie monetę, biorę sobie Jasia. Biorę Jasia tutaj i dzięki temu biorę z automatu monetę za Jasia i biorę fasolę. Fasolę kładę na Jasiu zawsze i dzięki symbolowi korony biorę kolejny żeton. Tak się nachapałem.
Przesuń.
Przesuwamy. Losujemy. Świnka.
Też wezmę żeton Jasia. Z automatu monetka, fasola i monetka.
Okej. No i tak widzicie, tak sobie gramy.
Tak se gramy, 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 aż w końcu któryś z graczy jakby dojdzie do końca w trzeciej kolumnie. Czyli trzy kolumny zostaną zapełnione, wtedy...
Że niektóry z graczy, w sensie łącznie. Po prostu będą trzy kolumny.
No w sensie, tak, trzy kolumny łącznie, a to ten któryś ostatni z graczy jak dojdzie, to się wtedy rozgrywa ostatnią rundę i koniec.
Kapturka sobie wezmę jeszcze. Kapturek jest sobie tutaj. No i za kapturka... A nie, to jest...
Na koniec gry zdobywasz za postacię obok kapturka.
Tak, no właśnie. Bo też właśnie ważne, że niektóre są postaci, które są, jakieś mają zdolności po umieszczeniu, niektóre są na koniec gry i właśnie na koniec gry jest czerwony kapturek i wilk.
No, ja sobie wezmę świnkę, dorzucam świnkę i przesuwam w dół. I za świnkę zdobywam automatycznie monetkę.
Okej.
No wiecie, i tak gramy, gramy, gramy i...
No, dziwne, że nie ma żadnego wilka. Tu je wrzuciłem w ogóle, czy nie? Są. Wiecie, i tak naprawdę to jest tyle. Jeżeli chodzi właśnie o samą rozgrywkę, jeszcze o jakby symbole. Ten, który już pokazaliśmy, czyli ten...
Korona, gwiazdka. Jeszcze jest X.
Tak, X to jest, że postać w tej komnacie nie może użyć swojej zdolności, a dwie korony to są po prostu dwie monety.
Dwie monety.
No i gra jest przede wszystkim bardzo sprawna. Ja może już ją ustawię ją tak, bo jakoś mnie to rozprasza po prostu, nie wiem dlaczego.
Żebyście widzieli. No mnie też.
Fajne jest to przede wszystkim, że właśnie są te kafelki właśnie dwustronne, że widzimy, co ten drugi bohater ułożył, że z jednej strony to się prezentuje w ten sposób, z drugiej się prezentuje w ten sposób. Mi to się w ogóle kojarzy, my na to mówiliśmy w dzieciństwie bingo, ale to potem zobaczyliśmy, że to nie jest bingo, to takie bardziej trochę pchełki, ale takie, wiecie, coś w tym stylu i były czerwone i żółte.
Pchełki? Jakie pchełki? I niebieskie.
No może różne, my akurat mieliśmy...
Ja coś kojarzę czerwone i niebieskie, że się wrzucało tak, takie jakieś kółka.
Tak. Tak, dokładnie. I my mieliśmy taką właśnie malutką, to była taka kieszonkowa wersja, którą się właśnie tak wyciągało, roztwierało się, tak właśnie wkładało to. No i właśnie gracz jeden miał żółte monety, drugi miał czerwone monety. Wrzucał je w ten sposób i układał linie różnego rodzaju.
Mhm.
I też się właśnie zgarniało różne punkty za to, z tego co pamiętam. I mnie się bardzo kojarzy właśnie z tą grą, bo jest też na dwóch osób, też to się wrzuca. No to w ogóle pięknie wygląda. Jest to dość taki spory kawałek plastiku, nawet to jak to po prostu tak wpada, to jest taki dźwięk charakterystyczny.
Tak. Jest fajnie to wykonane. Gra jest naprawdę bardzo dobrze wykonana. Te żetony są grube. Ona ma bardzo proste zasady. To jest taki prosty abstrakt trochę
No to jest instrukcja.
do kombinowania. I powiem Wam szczerze, że rzeczywiście my jak graliśmy, to jest przy tym trochę kombinowania. Dużo blokowania siebie, dużo myślenia, w jaki sposób to rozegrać, bo wiecie, jeden gracz ma jakiś plan, drugi widzi, co ty robisz, no bo widzi tych twoich bohaterów, tylko takich bez koloru i tak naprawdę specjalnie może ci coś blokować, specjalnie może zabierać ci jakby konkretne pola.
Tak, to na pewno.
Te żetony też są...
No fajne jest to, że każda gra będzie bardziej inna.
Tak, tak, bardziej inna dokładnie, bo tych bohaterów, których my tutaj mamy wyłożonych, to są tacy chyba podstawowi, z takiej podstawowej, tak?
Nie, nie, nie. Ja po prostu graliśmy w nie pierwszy raz, ja stwierdziłem, że wyłożę je teraz również, dlatego że już znaliśmy te zasady.
Okej.
Tutaj po prostu też są jakby inne zasady, jest stały efekt, jest na końcu gry.
No tamte są bardziej takie, jakby mi się wydaje, negatywne trochę, bo i Czarna Królowa, ta zła królowa, dostajesz pieniądze za każdy bohater, za innego bohatera, który jest, czyli będziemy już starali się jakby nie dokładać żetonów swoich obok tej królowej innego gracza. Za Pinokio to samo, dostajesz pieniądze za jakby bohaterów innych graczy, więc specjalnie będziesz go podkładać obok innych graczy. Więc rzeczywiście to jest takie fajne kombinowanie.
Fajne jest to, że ci bohaterowie są tacy dla mnie właśnie dość spójni, że właśnie ta na przykład Zła Królowa jest bohaterem negatywnym, ma negatywne zdolności. To, że no standardowo każdy zna Jasia wraz z fasolą, więc ta fasola zawsze jest nad nim, więc się będzie po prostu pnęła. Jeżeli chodzi o szczurołapę, to też to szczury wysyła, bardziej szczurołapy do niego przychodziły w różnych bajkach, a nie odchodziły, no ale okej. Więc ja już tu widzę dość duże pole na dodatki, na nowe karty, więc taki mój pomysł. Potem się dogadamy, <laughs> jeżeli chodzi o kontrakt.
No tak, jakby to...
Ale <laughs> tak, właśnie jakby ja tu widzę już kilku innych bohaterów, przez to ta gra może by była jeszcze bardziej regrywalna, ale to już naprawdę jest wystarczające. Trochę nas zaskoczyła wielkość pudełka, bo jest naprawdę wielkie, ale to przez to, że no, ta gospoda ma te tutaj nóżki i ona musi być, pudełko musi być po prostu tak duże, żeby to się zmieściło.
Mhm. Szerokości tego, no.
Mi się podoba
Tak, mi się też podoba. Jakby, wiecie, to nie jest gra, która będzie wymagała od Was dużego kombinowania. To jest łatwy, przyjemny tytuł do rozgrywki wieczorem. O, na przykład ja wracam z pracy po ciężkiej zmianie popołudniowej.
i narzekasz.
Narzekam, że nic mi się nie chce, a jednak możemy wyciągnąć taką grę i zagrać, bo rzeczywiście ona mnie nie zmęczy. I to jest właśnie taki tytuł, że albo jeżeli spotykamy się, może nie w większej ilości graczy, bo to jest dla dwóch osób, więc trochę się zagalopowałem.
Mhm.
Ale jeżeli byśmy chcieli sobie zagrać na przykład później w jakiś większy tytuł, to to może być taki właśnie filerek.
Zagalopowałeś.
Że wyciągniemy, rozgrzejemy sobie trochę komórki mózgowe do tego, żeby się pobudzić, no i potem możemy zacząć rozgrywkę.
Mhm. My już kiedyś mówiliśmy o tym też, że jakby mamy, no co widać, dość sporo gier, ale mało jest gier w naszej kolekcji typowo dla dwóch osób, bo wiadomo, że te na większą liczbę graczy można zagrać na dwie osoby, ale rzeczywiście mało tytułów się sprawdza na dwóch graczy. A typowy tytuł dla dwóch graczy dla nich po prostu będzie i będzie idealny. I to jest takie idealne rozwiązanie, że tutaj no nic się po prostu nie popsuje, bo nie można grać samemu ani większą liczbę. Martin też się zagalopował. Ale tak, mi się podoba, bo jest to, mówię, takie dla mnie wspomnienie trochę z dzieciństwa, mi się bardzo kojarzy z tamtą grą, z tą, no nie wiem jak to się nazywa, ale takie też właśnie wkładanie i zdobywanie, tylko tam bardziej linii, tu jest bardziej to, że tu, że karta ma konkretne zdolności, że zgarniamy po prostu hajsik i jest to przyjemny tytuł, a że jest jeszcze przy okazji baśniowy i są te baśniowe postacie, które po prostu każdy zna, to tym bardziej chce się po prostu sięgnąć po niego z półki.
Jakby warunków tych. Dokładnie, jak najbardziej. Gra już jest dostępna w sklepach, więc możecie sobie zweryfikować na Planszeo, w jakim sklepie będzie najtaniej. My bardzo dziękujemy Fox Games za to, że mogliśmy ją przetestować. Dla Was troszkę więcej o niej opowiedzieć i tak naprawdę co? Lećcie do sklepów, szukajcie i grajcie sobie w baśniową gospodę.
Dokładnie.
Trzymajcie się, cześć!
Hej!